Dzisiaj szykuje się bardzo, bardzo, bardzo ultra słodki odcinek. <laughs> Zbudujemy sobie dzisiaj z tych przepięknych tutaj pudełek niespodzianek Kawaii Cake Shop. <laughs> A tak naprawdę to po prostu zbudujemy sobie taką słodziutką kawaii kawiarnię z w ogóle chyba Hello Kitty jakimiś wstawkami, więc będzie naprawdę turbo słodko. A jeżeli lubicie słodkie rzeczy, to wiecie, co musicie zrobić. Łapkę w górę tutaj zostawić, żebym wiedziała, ile osób lubi słodkie rzeczy. <laughs> Ale żeby odcinek był jeszcze ciekawszy, to oprócz budowania sobie coś jeszcze ugotujemy. Mam tutaj, słuchajcie, taką kulę miniverse. W środku są rzeczy, żeby zrobić właśnie coś słodkiego. Może być tam jakiś koktajl, może być tam właśnie jakiś deser. Ja już, słuchajcie, jedną taką kulę otwierałam na moim shortsie, więc pewnie większość z Was już to widziała. Ogólnie ja wiem, że Wy chcecie z tego cały odcinek zobaczyć, ale za mało kul zamówiłam i teraz czekam na dostawę i mam nadzieję, że przyjdzie ich teraz bardzo dużo, bo zamówiłam ich chyba z 15, <laughs> naprawdę. Więc na pewno jak do mnie przyjdą, nagram z tego cały odcinek. No a dzisiaj musicie po prostu, no, wytrzymać, że zobaczycie tylko jedną kulę. Ale czekajcie, subskrybujcie ten kanał, to zobaczycie ich na pewno dużo więcej. Kawaii Cake Shop! Ale słuchajcie, to jest przesłodki zestaw. Tutaj zobaczcie, z tego pudełka będę mogła złożyć jakby ladę, no nie? Będę musiała ją skleić i wtedy będę mogła sobie te produkty poukładać na półeczkach, więc zaraz sobie to też ogarniemy. Ale już żeby dłużej nie czekać, to otwórzmy pierwsze pudełeczko. To jest, słuchajcie, produkt japoński. Ja go, słuchajcie, akurat kupiłam nie w Japonii, ale z jakiegoś, nie wiem, sklepu z Hongkongu. <laughs> Ale no w Polsce raczej czegoś takiego nie dostaniecie. Dobra, co my tutaj mamy? Oh my god, znowu pełno folii. Jakie ładne to... Ojej, ja to będę musiała złożyć? Oh my god, so cute! Pierwsza rzecz to taki szyld jakby, no nie, tego naszego sklepu Kawaii Cake Shop. Ja bym go nazwała Kawaii Grażynka Ciastko, <laughs> czy coś takiego. Tutaj teraz muszę złożyć sobie to opakowanie. To jest takie, wiecie, chyba opakowanie do przenoszenia właśnie przeróżnych ciast. Po jakichś 5 minutach udało mi się to złożyć. <laughs> Nie było łatwo. Dostaliśmy też tutaj przeróżne deserki. Zobaczcie, tu jest głowa Hello Kitty normalnie, no nie? Truskaweczki i tak dalej. Tutaj mamy O matko, to jest jakby sukienka czy coś takiego, widzicie to? Jak to cute wygląda! I tutaj też jakieś super ciasteczko. Ej, one tak wyglądają dobrze, że miałabym je ochotę zjeść. I do tego wszystkiego dostaliśmy jeszcze tutaj takiego cukierka. I ja pamiętam, jak otwierałam jakieś inne zestawy, właśnie te z tego rement, chyba pokemonowe, to tam też zawsze były takie cukierki, ale ja nigdy tego nie zjadłam, bo się zawsze bałam, że umrę i się zatruję. W środku jeszcze była, widzicie, taka karteczka, co właśnie w tym pudełeczku można było znaleźć. I tu z tyłu mamy jeszcze, zobaczcie, do wycięcia rzeczy. To są chyba takie, wiecie, ala talerzyki na te ciasteczka, więc jak będę chciała, to mogę sobie to wyciąć. Lecimy w takim razie z kolejnym pudełkiem. W ogóle najbardziej mi się tutaj podoba ten tort i to zobaczcie tutaj taka patera na babeczki. Super to wygląda. Więc lecimy, mam nadzieję, że coś będzie tutaj wystrzałowego. Tym, tyry, tym, tym, tym. O, to jest to na babeczki! Ta patera, o ja cię kręcę, ale super. Oh my god, dobra, składamy to. Matulu, boziulu, jakie to jest cute. Nawet mam, zobaczcie, takie małe szczypce. <laughs> O, ja cię kręcę i mogę wziąć babeczkę i komuś ją sprzedać. To słuchajcie, mogę teraz tutaj jeszcze poukładać te moje poprzednie słodycze z poprzedniego pudełeczka. O, cyk. O nie, jakie to jest wszystko maleńkie, matko jedyna. Jak to ciężko, ale dobra. Udało się. O, jak ładnie. Przyznajcie, że też macie ochotę teraz na coś słodkiego, no nie? Patrząc na te ciasteczka i babeczki. I dodatkowo dostaliśmy jeszcze kolejne pudełeczko. To jest właśnie takie typowo na babeczki. Tutaj nawet widzicie, będzie je widać, jak będą włożone do tego pudełka. Powiem wam, no z tym zestawem zabawa w jakąś cukiernię to po prostu totalny sztos, nie? Ja cię kręcę. To co wy na to, że otwieramy teraz jeszcze jedno to pudełeczko, a później zabieramy się za przewspaniałą kulę Miniverse Make It Mini Food. <laughs> Będzie tutaj, słuchajcie, to po prostu idealnie pasowało, nie? Do tej mojej kawiarni. W ogóle możecie dać jakieś pomysły w komentarzach, jakby taka moja kawiarnia mogła się nazywać. Może kiedyś serio otworzę kawiarnię, wiecie, z super słodyczami i może wtedy, wiecie, wezmę wasz pomysł na nazwę i wtedy będziecie jeść tam do końca życia słodycze za darmo. O, tu mamy jakieś... Co tu jest? Tu jest dużo rzeczy bardzo. Dobra, coś takiego. Naklejki jakieś? LOL? Lul? A, tu mamy jakieś plastikowe pudełko. No dobra. Patrzcie na to, moi drodzy. Patrzcie na to. Po prostu padniecie. Padniecie z wrażenia. To jest opakowanie na takie malutkie jakieś, nie wiem, babeczki, które są chyba postaciami po prostu z Hello Kitty, no nie? I one, zobaczcie, tutaj wszystkie mogą ładnie wejść. O, jest nawet jakaś żaba. No po prostu to jest takie maleńkie, a takie ma szczegóły. Tak przeczadersko jest zrobione, że po prostu jestem w szoku, nie? Jak to cute wygląda, matko jedyna. Tu jaki fajny, taki trochę dziobak kwak to jest ten fioletowy.
I tu jeszcze jeden. Cyk, tu mamy chyba jakąś, nie wiem, rybę czy coś takiego. I zobaczcie teraz to, tutaj obkleiłam ten plastik. Cyk. I zamykamy babeczki i są w przepięknym pudełku. Ja nie mogę, ale ładne. <laughs> Halo, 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 ogłoszenia miśkagowe! Słuchajcie, mam do was pytanie. Czy ktoś z was chciałby ze mną spędzić wakacje? Jeżeli tak, to mam dla was bardzo dobrą wiadomość, bo już w te wakacje w sierpniu odbędzie się mój obóz. Czajcie to, będę miała swój obóz, gdzie będziemy tam razem spędzali czas. Będzie pełno przeróżnych, wiecie, zajęć, aktywności, jakieś otwieranie zabawek na żywo, jakieś, nie wiem, ognisko wspólne i w ogóle różne cuda na kiju, wiecie, top model, talent show i pełno przeróżnych innych rzeczy. Jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej na temat tego obozu, bo już ruszyła sprzedaż, to zapraszam Was na stronę missagacamp.pl. Tam się, wiecie, wszystkiego dowiecie, chociaż bardziej się będą mogli tam wszystkiego dowiedzieć wasi rodzice, no nie? <laughs> Bo to raczej oni decydują o tym, czy wy pojedziecie na ten obóz, czy nie. Dodam też jeszcze, że ten obóz jest organizowany przez organizatorów, którzy <laughs> organizują takie obozy dla youtuberów już od kilku dobrych lat, więc oni, wiecie, wszystko ogarniają, więc mają doświadczenie, jak po prostu dobrze i porządnie zorganizować taki obóz. Oczywiście na tym obozie będę też ja, bo już takie pytania też słyszałam. Halo, czy ty, Aga, tam będziesz? No logiczne, że będę. Jeżeli to jest mój obóz, to wiadomo, że będę tam razem z wami, no nie? Szykuję też, słuchajcie, jeszcze kilku YouTube'owych gości, więc to na razie, wiecie, pozostawię w tajemnicy, kto to będzie, ale możecie śledzić mojego Instagrama, tam na pewno za jakiś czas co nieco ogłoszę, uchylę rąbka tajemnicy. I dodatkowo, słuchajcie, na tej stronie missagacamp.pl macie też chociażby na dole, na samej dole strony kontakt do właśnie organizatorów. Wasi rodzice mogą tam zadzwonić, napisać, wszystkiego się dowiedzieć. I mam nadzieję, że widzę się z jak największą ilością Was w te wakacje na naszym obozie. Lecimy w takim razie z tą przeczaderską kulą. W ogóle mega się też cieszę, że tak dużo osób obejrzało tego mojego shortsa, gdzie tam otwierałam już jedną taką kulę, no ale nie dziwię się, one są po prostu przeczaderskie. Ja, słuchajcie, ich już zamówiłam chyba jeszcze ze 12 sztuk tych kul i mają być dosłownie na dniach, więc pamiętajcie, żeby, wiecie, zostawić tutaj dużo łapek w górę, jeżeli chcecie je zobaczyć jak najszybciej. Cały odcinek z tych kul. I z tego, co widziałam, to na razie ich w Polsce nie ma, tych kul, ale powiem Wam, że one są od firmy MGA, czyli ta, która robi LOL Surprise'y. Więc wydaje mi się, że to pewnie za jakiś czas w Polsce będzie. Tak obstawiam, no nie? Dobra, słuchajcie, co my tutaj mamy? Jaki mamy pierwszy składnik?
Butelka z mlekiem. I tu w środku, słuchajcie, jest normalnie mleko. W sensie takie nie do jedzenia. Widzicie, tu nawet jest naklejka, żeby tego nie jeść. To jest jakiś tam, nie wiem, no a la slime czy coś takiego. Ale normalnie w środku będziemy musieli zalać coś tutaj mlekiem. Ja wiem chyba, co to będą. To będą chrupki, bo tu czuję miskę. Serio, obstawiam, że to będą chrupki, ale mogę się mylić, bo chociaż nie wiem, co jeszcze może być w misce. Zobaczcie, aż mi wypadła z rąk normalna miska. <laughs> Ale to jest sztos. Dobra, tutaj mamy instrukcję tam jeszcze, jak to zrobić. Good morning. O, to jest podstawka na właśnie to nasze jedzonko. No to tak, to pewnie będą, wiecie, chrupeczki na śniadanie i coś takiego. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Znowu są, słuchajcie, szczypce. Okej. Dobra, to zaraz ogarniemy. I made fresh, czyli zrobione na świeżo. Uwaga, co tu będzie? Oh my god, normalnie pudełko chrupek. O smaku, zobaczcie, milkshake'a. Ja cię kręcę. Oh my. <laughs> Nie mogę, ale beka, tu nawet z tyłu jest, nie wiem, jakiś rebus czy coś takiego. I tu w środku będą normalnie chrupeczki, tak? Czekajcie, uwaga. O Jezu, chyba są. <laughs> Oh my god. Czekajcie. O, <laughs> so cute. Jezu. Nie mogę, sorry, ale po prostu te małe rzeczy powodują u mnie po prostu, <laughs> że cały czas piszczę. <laughs> I nie mogę wyjść z wrażenia. Spojrzałam sobie na przepis i niestety będzie tutaj dosyć profanacja i w ogóle, bo <laughs> muszę na początek wlać mleko do miski, a później chrupki. A ja nigdy tak nie robię. Zawsze najpierw idą chrupki, a później idzie mleko. Ale no dobra, w ramach tego, że no muszę tak zrobić, to tak zrobię. Myślałam, że tu się będzie odkręcało, ale jednak słuchajcie, się odkręca tutaj. Dobra. Mleczko otwarte, więc uwaga, uwaga, lejemy. Tylko teraz tak muszę, wiecie, uważać, żeby ładnie je nalać do tej miski, żeby jakoś tutaj nie zrobić syfu, no nie? O, i już dotknęłam! No nie! Matko jedyna, no ręce mi latają. Oh my god. Dobra, niech to się po prostu powoli wylewa, no. Totalnie, słuchajcie, nie wiem, ile w środku jest tego mleka, bo jak widzicie, bardzo ciężko się to z tego wyciska, no nie? Wydaje mi się, że to już wszystko. Mleczko zakręciłam i zostaje nam chociaż, widzicie, fajny produkt do zabawy, no nie? Bo mamy w tym momencie mleko po prostu miniaturowe. I teraz, moi drodzy, czas na najgorszy moment, czyli na chrupki. Trzeba je tu jakoś, wiecie, ładnie, ładnie wysypać, no nie? Do tej miski, żeby po prostu sobie tutaj ładnie, wiecie, leżały, żeby to się ładnie prezentowało.
Dobra, w miarę równo. O, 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 o. O, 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 o. Matko, ile tych chrupków. To są chyba takie trochę Cheeriosy, no nie? No i słuchajcie, jeszcze na sam koniec oczywiście nie może zabraknąć łyżki. <laughs> Trzeba tu jeszcze jakoś gdzieś łyżeczkę wsadzić. O, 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 dobra. Dobra, słuchajcie, chyba mamy to zrobione. No i słuchajcie, ogólnie tam jest napisane w instrukcji, żeby jakby ta masa, żeby sobie, wiecie, jakby zastygła, to ją jest trzeba postawić na słońce. No ale jak wszyscy wiemy, no nie ma teraz słońca, bo jest zima. Można też pod lampę UV, taką, wiecie, do paznokci. Ja już sobie taką lampę zamówiłam, bo jak będę otwierała te 12 kul, to <laughs> przydałaby mi się, no nie? Ale tutaj te chrupki jak na razie są bardzo fajnie, jakoś się nie zatapiają i muszę teraz po prostu uważać, żeby to wyschło przepięknie i się nie rozwaliło. Tutaj zobaczcie, na tej liście jest po prostu cała masa przeróżnych rzeczy do zrobienia, więc ja już się nie mogę doczekać, aż będę nagrywała ten odcinek i będziemy robili te wszystkie przepyszne rzeczy. Mniam, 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 mniam. <laughs> A tutaj Wam pokażę jeszcze właśnie tego szejka, którego robiłam wtedy na shortsie. I widzicie, tutaj wszystko zastygło, no nie? Ta masa jest nie do ruszenia. Po prostu wszystko zastygło na kamień i się fajnie trzyma, więc ogólnie no przeczaderski ktoś miał pomysł, nie? Kto wymyślił po prostu takie niespodzianki. Jako że ten odcinek jest naprawdę turbo słodki, to chciałam Wam pokazać jeszcze nowe etui, które się pojawiły niedawno w moim sklepie. Takie kosmiczne, ale też ultra cute, no. <laughs> Tu jest nawet, zobaczcie, mój kotoj w skafandrze astronauty, no nie? Oczywiście, słuchajcie, one są dostępne na bardzo wiele modeli. Są też dostępne to etui, w sensie jest dostępne też jeszcze z takim paskiem, który możecie sobie, wiecie, przewiesić i nosić wtedy telefon jak torebkę. Więc zapraszam Was oczywiście na missaga.pl. Lecimy z kolejnym pudełeczkiem słodkim. Boże, w każdym jest ten cukierek podejrzany, nie? To jest bardzo dziwne. To jest pewnie cukierek, żeby mieć rozwolnienie czy coś <laughs> takiego. O matko, tutaj są same maciupkie rzeczy, Jesus. Ten żółty to mi trochę wygląda, jakby to było ciastko ekler. Wiecie w ogóle, co to jest ekler? Ja bardzo, słuchajcie, lubię eklerki. Tutaj to też wygląda, nie wiem, jak jakaś beza czy coś takiego i to są takie słodkie zwierzątka. I dodatkowo mamy tu jeszcze, słuchajcie, chyba galaretki w pucharkach. I one, zobaczcie, w ogóle wypadają. Widzicie? Można mieć wtedy, o, wywalić to sobie i mieć sam taki pucharek, do którego można coś sobie nałożyć tak naprawdę, co chcemy. Albo to, czekajcie, a tu może u góry jest lód, gałka lodu, a na dole galaretka?
Chociaż nie wiem, nigdy nie jadłam takiego deseru, żeby była galaretka i gałka lodów. Muszę strasznie uważać, żeby tego stolika tam z tyłu przez przypadek nie walnąć, bo mi się wszystkie te rzeczy tam rozsypią. <laughs> One są tak poukładane i leżą trochę, wiecie, trochę na wiarę, no nie? Dobra, co my tutaj mamy znowu? Gdzie jest w ogóle ten tort wielki? Cały czas nie mogę tego torta dostać. Dobra, tutaj... O, jakaś taca jest ładna. Mamy tutaj przepiękną tackę srebrno-złotą razem z czymś takim, nie wiem jak to się <laughs> nazywa, profesjonalnie, do podawania właśnie tutaj naszych słodyczy. W ogóle słuchajcie, jeżeli w Japonii są takie słodycze na serio, które tak właśnie wyglądają jak tutaj, to wow! Chcę jechać do Japonii. I jeszcze dostaliśmy tutaj, słuchajcie, pucharek lodowy, cyk, można sobie to wyciągnąć. I to już są, słuchajcie, ewidentnie lody, tylko w ogóle tak... Czekajcie, ja się nad tym dłużej zastanawiam. Czy to przypadkiem nie jest dupa jakiegoś stworka, który jakby zanurkował w tych lodach? To by tak pasowało, że tu jest ogonek, nóżki, a tu dupa, nie? Trochę to dziwne. <laughs> Halo, gdzie jest mój tort? Ja chcę ten przepiękny tort tutaj, no. O, to też coś przepięknego, koszyczek jakiś ładny. Wow! O, tu jakieś są ciasteczka kruche chyba. No nie wierzę, patrzcie na to. To jest koszyk, w którym są jakby zapakowane małe ciasteczka. One też są jakby, wiecie, w folii i dodatkowo tu jeszcze idzie cała folia na ten koszyk z kokardką. To jest chyba, wiecie, taki kosz prezentowy czy coś takiego, jak chcemy komuś wręczyć. Nawet mamy tutaj torebkę jeszcze. W ogóle ten koszyk się tu zmieści? Czekajcie, zrobili dobrą torebkę? Tak, dobra torebka, zmieścił się. Ale jaja, nie? <laughs> Normalnie, serio, czuję się, jakbym pracowała w jakiejś cukierni, nie? Dzisiaj. W ogóle powinnam to na tłusty czwartek otworzyć, nie? Wrzucić ten film. <laughs> Trochę nie wyszło. Zostały jeszcze dwa pudełeczka i później złożymy jeszcze właśnie tą jakby kawiarnię, czy coś takiego. No tam mamy do złożenia te rzeczy do posklejania, więc za chwilkę też to zrobimy na sam koniec. Dobra, dalej nie mam tortu. Czy oni mnie tu oszukają i nie będzie tego tortu? Czegoś tak słodkiego to ja dawno nie widziałam. To jest, zobaczcie, kawałek tortu u góry z chomiczkiem, który trzyma migdała. <laughs> Przecież to jest po prostu coś pięknego. I to jest w ogóle chyba, słuchajcie, chomik Hamtaro, tak mi się wydaje. Tutaj mamy też kawałek tortu, ale widać, że jest cytrynowy. U góry są cytrynki. No po prostu wow. Wow, wow, wow. To wygląda serio tak smacznie, że mam ochotę to zjeść. Ale chociaż z drugiej strony biednego chomiczka zjeść? No nie. Chomiczki nie są do jedzenia. Kolejna miseczka w dzisiejszym odcinku, a do niej, zobaczcie, musimy wrzucić takie małe chyba pianki jakieś czy coś takiego. Cyk. I mamy tutaj nawet, zobaczcie, do tego Zamknięcie. Oh my god. Jakie to jest słodkie, so cute. W ogóle możecie policzyć, ile razy ja dzisiaj w filmie powiedziałam cute, nie? I tu jest jeszcze, słuchajcie, herbatka do złożenia. Cyk, takie pudełeczko malutkie. Herbatki. Bardzo malutkie, bardzo. Dobrze, że słuchajcie, mam małe dłonie, bo jakby ktoś miał duże dłonie, to by ciężko mu się to składało, no nie? Już mi się tutaj te rzeczy nie mieszczą na tym moim stoliku, no nie? Moja lada jest za mała, muszę sobie kupić większą chyba. O nie, no i rozsypało mi się, o nie. Ostatnie pudełko i tutaj musi być ten tort. Bo jak nie będzie tego tortu, to znaczy, że mnie po prostu oszukali, no nie? Bo ja kupiłam ten zestaw dla tego tortu, bo to takie fajne, duże się wydawało i po prostu chciałam to mieć. A jak tego tutaj nie będzie, to po prostu nie wiem, co zrobię. Wyjdę z siebie. Dobra, jest tort, już go widzę. O wow, i on jest truskawkowy i to jest w ogóle, słuchajcie, tort weselny. Kto by chciał mieć taki tort weselny? Przyznać w komentarzach się. <laughs> I tutaj musiałam włożyć, widzicie, figurki Hello Kitty i pana Hello Kitty. Mamy przepiękne truskaweczki, tu z tyłu kokardka i jeszcze taki nożyk do krojenia tortu dostaliśmy. Szkoda, że go na serio nie mogę pokroić, no nie? Tam, tara, tam, tam, tam! Miniaturowa cukiernia, ciastkarnia Hello Kitty Miśgagi już gotowa! Jak to wszystko pięknie wygląda i zobaczcie, serio, mamy tutaj właśnie taką mini ladę, gdzie możemy sobie wszystko ładnie poukładać. Turbo cute, nie? Turbo cute to jest! Matko jedyna. Dobra, możecie napisać też, czy wam się też tak bardzo jak mi podobają te miniaturowe rzeczy, bo mi po prostu strasznie. Ja dostaję po prostu fiziu-miziu na bani, jak to widzę. No zobaczcie te rzeczy, no przecież to jest przecudowne. Na sam koniec chciałam wam jeszcze pokazać tutaj moją miseczkę z chrupeczkami. Zobaczcie, jak one fajnie jakby w to mleko się tam zatopiły, no nie? Przez to, że ta masa od razu właśnie nie zastygła, bo nie dałam jej pod żadne słońce. O Jezus, prawie mi się wylały. Jesus, to pływa tam wszystko. No ale to logiczne, w końcu to mleko z chrupkami, no nie? To one fajnie sobie poopadały delikatnie na dno i od razu to wygląda tak, wiecie, bardziej prawdziwie, no nie? Bardziej naturalnie. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinku. Pamiętajcie o łapkach w górę i widzimy się niedługo w kolejnym odcinku, gdzie otworzymy więcej tych wspaniałych kul. Pa, pa!